Polak jak Ikar. Polak jak Ikar. Nagły rozbłysk w przestworzach, a dosięga bruku. Leci na Marsa, a w domu brak chleba. Geniusz. Wkoło sami kretyni. W białą kartkę ojczyzny wpisany czerwoną nadzieją pod zachłanne usta mamony. W białą kartkę ojczyzny wpisany nadzieją pod usta mamony. Komu oddajesz serce okruszku dnia każdego? Kiełbaso poczwórnie zgrillowana, chmielu akuratnie schłodzony, okazjo niedzielnego marketu, no komu oddajesz serce? Twoja chata skraja i twoje, twojsze, najtwojsze. Twoje, nasze, wasze na zdrowie i niedzielny paciorek. Nasze, wasze. No kto mi dziś wyzna, czym ma ojczyzna? No kto? No kto mi dziś wyzna, czym ma ojczyzna? No kto? Kto mi wyzna dziś? Kto mi dziś wyzna, czym ma ojczyzna? Kto? Bo pola, sioła, okopy, krew i ciało, i ta jego blizna? Kto mi wyzna? Bo pola, sioła, okopy i krew, i ciało, i ta jego blizna? Bo pola, bo sioła, okopy i krew, i ciało, i ta blizna?